Przemysław Kiedrowski objął funkcję wójta gminy Wejherowo dwudziestego pierwszego czerwca bieżącego roku. I mimo że minęło niewiele czasu, już spełnia obietnice przedwyborcze. Przede wszystkim urząd otwarty dla wszystkich petentów. Już wchodząc do budynku gminy witają nas otwarte drzwi. Nie trzeba czekać w niewielkim i dusznym przedsionku, aż ktoś do nas zejdzie. Wójt Kiedrowski wprowadził większą przejrzystość pracy w urzędzie. Nie będzie anonimowych urzędników, każdy bowiem otrzyma identyfikator.
Jesteśmy na etapie kończenia już identyfikatorów, które każdy urzędnik będzie nosił przewieszony na szyi, żeby mieszkaniec, który będzie obsługiwany przez urzędnika, nie czuł się anonimowo, żeby wiedział, kto i z kim rozmawia i przez kogo został obsłużony.
Wójt gminy Wejherowo Przemysław Kiedrowski wprowadził także wewnętrzną procedurę antymobbingową.
Chciałbym jako pracodawca wywiązać się z wszystkich przepisów kodeksu pracy i każdy urzędnik chciałbym, żeby pracował dla urzędu, czuł się bezpieczny i czuł się zadowolony z swojej pracy i jeżeli by jakieś były związane z tą przykrości albo niesprawiedliwości, żeby miał możliwość zareagowania.
Zgodnie z obietnicą, którą Przemysław Kiedrowski złożył przed wyborami, wprowadza jawność działań gminy poprzez między innymi utworzenie w B I P-ie zakładki o sprawozdaniach międzysesyjnych.
Są to takie sprawozdania, które dotychczas otrzymywali tylko radni, teraz będzie to ogólne dla wszystkich mieszkańców i dla wszystkich chętnych.
Wójt gminy Wejherowo Przemysław Kiedrowski wprowadza oszczędności poprzez eliminację zbędnych procedur. Wcześniej drukowanie materiałów sesyjnych pochłaniało rocznie około dwadzieścia tysięcy złotych, jeśli chodzi o obsługę samych sesji. Teraz koszty te będą obniżone o co najmniej dziesięć tysięcy złotych poprzez wprowadzenie formy elektronicznej. To też ważny krok w dbaniu o ekologię.
Wprowadzamy w formie elektronicznej informowanie radnych, sołtysów o dokumentach, projektach uchwał odnośnie sesji. Dotychczas było to wszystko papierowo, teraz chcemy to usprawnić. Mamy nadzieję, że to zredukuje i, i koszty urzędu i, i również zadbamy w ten sposób o środowisko. Wykorzystując tą opcję elektronicznej informacji radnych i sołtysów, wprowadzamy również wszystkich sołtysów w ten obieg dokumentów. Dotychczas sołtysi dostawali, dostawali tylko powiadomienie o przebiegu sesji. Teraz będą mogli zapoznać się z całością dokumentów.
Jeśli chodzi o ekologię, z inicjatywy wójta Przemysława Kiedrowskiego powstaje punkt konsultacyjny, którego celem jest pomoc w składaniu, a zwłaszcza wypełnianiu wniosków odnośnie czystego powietrza.
Jednym z punktów w kampanii wyborczej, który obiecałem mieszkańcom, było dbanie o środowisko. Od września rusza punkt konsultacyjny czyste, czystego powietrza w Urzędzie Gminy.
Jest pani, która przez dwa dni w tygodniu na razie będzie pomagać wypełniać wnioski, aby mieszkańcy mogli dostać dofinansowanie.
Gmina Wejherowo od dłuższego czasu boryka się z niedoborem kadrowym, dlatego wójt ogłasza nabór na wolne stanowiska.
Obejmując urząd wójta gminy Wejherowo, spotkałem się właśnie z niedoborem kadr w urzędzie, więc wszystkie osoby chętne, które by chciały wspomóc urząd gminy i pracować na rzecz mieszkańców w świetnej, młodej i specjalistycznej kadrze, zapraszam na nasz B I P. Wszystkie informacje odnośnie miejsc wolnych pracy tam się znajdują.
Przemysław Kiedrowski nie boi się nowych wyzwań i doskonale rozumie, że urząd jest przede wszystkim dla mieszkańców. Podejmuje szereg inicjatyw, które jak widać mają usprawnić przebieg informacji w gminie, dostępność dla mieszkańców i jawność podejmowanych działań.